Dzień dobry.
Dobry?
Nazywam się jak?
Karina?
Siema, ty jesteś kto?
A ja to kicior jestem.
A ja jestem Roger. Witamy. E, W dzisiejszym odcinku jak Karina zarzyna kłada. Dobra, ruszaj.
Działa.
Działa?
Działa! To nie po kaskach! Do wody!
Nie. <laughs>
<coughs> Jakbym się przemógł, to bym tu przejechał, kurwa, tam przez tamtą to. A boję się, że stanę w połowie. Kurwa, nie wiem, ile tam jest wody. Kurwa, tu, tu jest ten rów taki głęboki.
O kurwa.
Tu jest za dużo wody. W tym miejscu.
Myślisz, że tam jest dużo?
No. Zaś jakieś piwo znajdę tu.
Że co? <laughs>
Dobra, kończymy ten filmik.